Cześć, nazywam się Anna i w tym filmiku podam Ci pięć powodów, dla których warto studiować zarządzanie stosowane Bachelor in Applied Management na Uniwersytecie Navarra, a dokładnie na kampusie w Pampelunie, mieście, które leży na północy Hiszpanii przy granicy z Francją. Ten czteroletni kierunek szkoli specjalistów w zakresie procesów, zasobów i ludzi w firmach. Jest oparty na czterech filarach: zarządzanie w biznesie, języki, komunikacja, um, kapitał ludzki i narzędzia cyfrowe. Dodatkowo ten kierunek otwiera drzwi na świat. Um, otwiera drzwi dla wielu firm i e, w dowolnym sektorze i dodatkowo przygotowuje Cię do za- założenia własnej działalności, jeśli chcesz. Powód numer dwa. Międzynarodowość. Ten kierunek wyróżnia się profilem międzynarodowym z trzech powodów. Powód numer jeden. E, języki to jest bardzo ważna część kierunku. Uczymy się francuskiego, hiszpańskiego, angielskiego i niemieckiego. Jeśli Twój poziom hiszpańskiego nie jest zbyt zaawansowany, nie przejmuj się. E, cały pierwszy rok studiuje się po angielsku. Dodatkowo w trakcie kursu masz e, możliwość odbycia stażu międzynarodowego w Kolonii, Bostonie czy Paryżu. Również e, masz okazję pracować e, dla firm międzynarodowych, odbycia tak zwanego stażu w firmie międzynarodowej oraz e, wymiany akademickiej w innych krajach. Wreszcie odsetek studentów zagranicznych na tej uczelni wynosi aż czterdzieści pięć procent. To otwiera Twój umysł i przygotowuje do pracy z ludźmi z wszystkich krajów. Trzeci powód. Metodologia Learning by Doing. Dyplom w zakresie zarządzania stosowanego wyróżnia się tym, że teoria i praktyczne zastosowanie idą razem w parze. Metoda nauczania opiera się na Project-Based Learning, to znaczy, że w każdym semestrze mamy projekt, e, który ma na celu em, albo pomoc jakiejś firmie w danym aspekcie, albo stworzenie własnej firmy, em, po prostu projekt w grupie co semestr. Pod koniec studiów będziesz miał okazję zrozumieć wymagania i działanie wielu sektorów, takich jak moda, turystyka, logistyka, hotelarstwo. E, A wszystko to prowadzi nas do czwartego, dobrego powodu, dla którego powinieneś studiować Bachelor in Applied Management, inaczej e, dyplom zarządzania stosowanego, a mianowicie to jest wysoki wskaźnik zatrudnialności. Czwarty powód. Wysoki wskaźnik zatrudnialności. Dzięki tym studiom staniesz się profilem poszukiwanym na rynku pracy. Aby jak najlepiej przygotować Cię do świata pracy, Career Service pomoże Ci w znalezieniu praktyk i poprowadzi Cię przez cały kurs akademicki. Powód piąty. Uniwersytet Navarra. Ten kierunek znajduje się w Pampelunie, głównym kampusie Uniwersytetu Navarra, który dostał prestiżową nagrodę Green Flag Award e, za zarządzanie i utrzymanie terenów zielonych. Dodatkowo będziesz studiował e, z ludźmi ze wszystkich dziedzin wiedzy z, z wielu krajów świata.
E, Masz blisko siebie przedstawiciela uniwersytetu, który poprowadzi Cię przez cały proces rekrutacji. Czekamy tylko na Ciebie. Wszystkie niezbędne informacje znajdziesz w pasku opisu pod tym filmem. Pozostajemy do Twojej dyspozycji, aby odpowiedzieć na wszystkie pytania, które możesz mieć. Do zobaczenia wkrótce.